Bleu de Chanel Parfum, żeby było jeszcze bardziej elegancko i przyjemnie, bo film w ramach podziękowań. Cześć, witam serdecznie w kolejnym materiale. Podziękowania dla Dizzy, bo taki nick ma kolejny mój patron na Patronite, który zechciał wesprzeć właśnie mój kanał. Bardzo Ci serdecznie za to dziękuję. Oczywiście od razu gdzieś podesłałem podziękowania w postaci maila. No i dowiedziałem się, że obecny patron kolejny razem ze swoją narzeczoną oglądają filmy, bardzo im się podobają. No i zechcieli gdzieś wesprzeć właśnie kanał w postaci Patronite, za co Wam serdecznie dziękuję. No jestem bardzo szczęśliwy. Oczywiście wszelkiego rodzaju środki przekażę mądrze na rozwój kanału. Tak, bo to jest priorytet. Tam są oczywiście cele wyznaczone na moim właśnie profilu Patronite, także zapraszam serdecznie do zapoznania się z nimi i poczytania chociażby, jakie cele mam związane z dotyczącym tematem, który właśnie omawiam tutaj na moim kanale. Yy, tak, przede wszystkim też chciałem bardzo podziękować wszystkim moim widzom yy, za te wszystkie subskrypcje, za piękne komentarze. Jeśli chodzi o subskrypcje, no to jest to dla mnie bardzo duża liczba, bo zakładając ten kanał, no myślałem, że będzie ich no, troszeczkę mniej. Jakoś się zdziwiłem, bo jest inaczej niż to zakładałem właśnie przy rozpoczynaniu nagrywania moich filmów na YouTubie. Tak, komentarze też no naprawdę są bardzo cenne przeze mnie, cenione, bardzo takie wspierające, motywujące do dalszego działania. Jeszcze raz Wam, Wam bardzo serdecznie dziękuję za te miłe słowa. To naprawdę buduje. No, niekiedy znajdą się tacy, którzy no, tylko i wyłącznie skomentują coś, co chcą wytknąć, przytknąć, bo coś im się nie podoba, bo ktoś coś źle wypowiedział po francusku czy po angielsku, no ale tylko wtedy potrafią się odezwać i chcą pokazać, że nie wiem, oni są lepsi. No nie wiem, no ja nie mam z tym problemu. Widocznie ktoś ma, jeśli tylko i wyłącznie wtedy się odzywa, bo przy pozostałych materiałach jakoś siedzi cicho, nic się nie odzywa, ale od razu gdzieś tam coś zauważy, coś gdzieś usłyszy, no to trzeba mu to powiedzieć. I to w jeszcze taki no przedziwny sposób. Ale no tacy też są potrzebni na kanale, bo jak to mówią, no jeśli kanał nie ma jakiejś, nie wiem, krytyki, jakiegoś hejtu, czy jakichś właśnie no takich y, ludzi, którzy wejdą i czają się na to, żeby tylko ten ktoś, tak jak ja w mojej osobie tutaj, yy, zaliczył wpadkę i wtedy chcą to pokazać, no to jedynie mogę co zrobić, tylko Wam pogratulować i cieszę, i cieszę się, że też jesteście. Yy, to też jest publika, jakby nie patrząc. Także to. Yy, także Wam też serdecznie dziękuję. No. Yy, dobrze. To w takim razie podziękowałem tutaj Dizzy. Podziękowałem wszystkim moim widzom za te dobre komentarze, za te uszczypliwe też. Yy, tak. A, jeszcze ważna rzecz. No tak, jeśli chodzi tutaj też przede wszystkim o publikę, yy, świetne relacje można sobie zbudować przez chociażby właśnie kanał YouTube. Yy, tak. No jest tutaj taki stały kontakt. Mam takich yy, ludzi, którzy zechcieli również wesprzeć kanał yy, i do dzisiaj z nim jest kontakt. To nie było na takiej zasadzie, że nie wiem, coś się podesłali i kontakt się urywa. Nie, no jest grono osób, z którymi mam przez cały czas kontakt, yy, mniejszy czy większy, ale jest ten kontakt i, i to jest bardzo fajne, no bo to są fajni naprawdę ludzie, yy, którzy gdzieś, można powiedzieć, są obeznani w, w świecie, nie tylko perfum i przede wszystkim rozumieją to, co ja mówię. Gdzieś, nie wiem, nie szukają dziury w całym, że coś nie tak powiedziałem, że powiedziałem coś źle, coś źle wymówiłem. Nie, no to jest, każdy <laughs> powinien moim zdaniem być wyrozumiały, tak jak oni właśnie. Także to jest fajne, no to nie są ludzie, którzy, nie wiem, chcą coś, nie wiem, pokazać, że są lepsi, mądrzejsi, tylko potrafią wysłuchać, yy, przeanalizować, a nie dogłębnie komuś coś powiedzieć, że no ty to zrobiłeś źle. Yy, tak. Yy, dobrze, w takim razie dziękuję serdecznie za wysłuchanie. Jeszcze raz dziękuję patronowi. Yy, dziękuję oczywiście wszystkim tym, którzy są na kanale, którzy w ogóle tutaj, no, fajne słowa można o nich usłyszeć. To jest naprawdę piękna rzecz. Yy, dziękuję za wszystkie kontakty, za wiadomości, te prywatne, jak i te właśnie tutaj pod filmami. Zapraszam serdecznie do odwiedzenia profilu na Patronite. Zapraszam oczywiście na Instagram, Świat Perfum Arka, Patronite też o takiej samej nazwie jak właśnie kanał czy Instagram. I widzimy się do następnego pachnącego materiału. Pozdrawiam, cześć.